Nie prowadzącą działalności gospodarczej, nie nastawioną na zysk, powstało właśnie z potrzeby środowiska. Tutaj już o tym troszeczkę mówiłam, że właśnie same osoby niesłyszące były założycielami tego stowarzyszenia. No, jesteśmy stowarzyszeniem, które obejmuje całą Wielkopolskę. Nasi członkowie pochodzą z całej Wielkopolski i staramy się oczywiście jak najlepiej zapewnić im, spełnić ich oczekiwania. Powiem jedną ważną rzecz. Niewiele osób w ogóle w organizacji tych, którzy z nami współpracują. Bardzo mi miło, że mogę dzisiaj opowiedzieć o sukcesach, które mamy w stowarzyszeniu, o tym, jak się rozrosło, o tym, że jest nowa siedziba. Właśnie tutaj jest nasze logo, logo oczywiście bez zmian. Chciałabym jednak tytułem wstępu przedstawić osoby, które tutaj ze mną są, czyli to znaczy zrodziło, kiedy są organizacje podobnego profitu. Otóż osoby niesłyszące, które niestety no, nie mogły, że tak powiem, otrzymać jakiejś pomocy bezpośredniej od innych, że tak powiem, organizacji, które no, były w tym momencie jeszcze, że tak powiem, na rynku, postanowiły same stworzyć własną organizację. Pomyślały sobie, jeżeli ja mam szukać pomocy tu, mam szukać pomocy tu, tłumacza nie ma.